Nie każde słuchanie Słowa Bożego przynosi korzyść. Są wręcz takie sposoby, które przynoszą stratę. Zapraszam. Na początek posłuchaj tego. Uważajcie, jak słuchacie, bo kto przyjmuje, temu jeszcze dadzą, a kto nie przyjmuje, nawet to, co ma, zabiorą mu. To są słowa Jezusa z Ewangelii według świętego Łukasza, ósmy rozdział, osiemnasty werset. Ciekawa Boża sprawiedliwość. Ciekawa Boża zasada. Uważajcie, jak słuchacie, kto przyjmuje, temu jeszcze dadzą, kto nie przyjmuje, nawet to, co ma, zabiorą mu. Uważaj, jak słuchasz. Brzmi dzisiaj dla mnie bardzo mocno, bo nie każdy, rzeczywiście nie każdy sposób słuchania Słowa Bożego jest, jest właściwy. Słowo Boże, które wpada do twojego ucha i które w, przez ucho wchodzi do twojej głowy, do, do, do twojego serca, coś w tobie robi. Znaczy wywołuje jakąś reakcję. Kiedy Słowo jest przyjęte, kiedy Słowo Boga jest przyjęte jako Słowo Boga i staje się słowem autorytetu, słowem, które, któremu poddaję moje życie, poddaję moje decyzje, poddaję moją teraźniejszość, moją przyszłość, poddaję moje, mm, moje osądy, moje myśli. Ono staje się rzeczywiście jak to ziarno, które pada. Pamiętacie y, przypowieść o siewcy, y, pada na glebę żyzną i zapuszcza korzenie i przynosi owoc. I takie słowo, słowo tak przyjęte, przynosi w życiu pokój, przynosi w życiu radość, ostatecznie przynosi radość, przynosi trwałe owoce, przynosi stabilność, bo wiesz, że na skale budujesz dom twojego życia. I cokolwiek by się nie działo, wiesz, że Bóg cię osłoni. Wiesz, że Bóg jest po twojej stronie, bo ty jesteś po stronie Boga, bo Słowo Boże jest w tobie, bo ty Słowu zaufałeś, zaufałaś i nie zawstydzisz się na wieki, bo to Słowo w tobie pracuje, bo, bo jakby to właśnie to Słowo jest życiem w tobie.
I masz poczucie, że nawet jeżeli spotykają cię trudne doświadczenia, prześladowania, odrzucenie przez ludzi, niezrozumiałe sytuacje ekonomiczne, w relacjach, cokolwiek się dzieje, to wiesz, że to, co jest najważniejsze, jest na właściwym miejscu. Bóg jest na swoim miejscu w twoim życiu. Jego słowo jest na właściwym miejscu w twoim życiu. To słowo daje ci mądrość, to słowo daje ci cierpliwość, <clears throat> daje ci wytrwałość. Bóg przez to słowo pracuje w twoim życiu i przemienia dzień za dniem twoje życie, twoją mentalność, twój sposób myślenia. To jest ten właściwy sposób słuchania słowa, kiedy poddajesz się Jego autorytetowi. Nawet nie zawsze do końca rozumiejąc to słowo, ale ufając, że Bóg wie lepiej. I jest ten drugi sposób słuchania słowa, który przynosi stratę. Uważajcie, jak słuchacie, bo kto nie przyjmuje nawet to, co ma, zabiorą mu. Dlatego, że możesz słuchać słowa, bo ono wpadnie do twojego ucha, ale poddasz to słowo autorytetowi własnego osąd- własnemu osądowi i uznasz, że twój własny pomysł, twoja własna koncepcja jest lepsza, jest mm, skuteczniejsza, jest atrakcyjniejsza niż to, co przynosi Ewangelia, niż to, co przynosi Słowo Boga. I budujesz, i oczywiście jesteś w stanie dużo zbudować według własnych pomysłów, bo ludzie są zasadniczo kreatywni i wiele rzeczy są w stanie zrobić dla, dla własnej korzyści, budując poza Słowem, budując, um, ignorując wolę Bożą, ignorując Ewangelię. I możesz nawet całe życie budować um, ziemski sukces i go osiągniesz. Ekonomicznie, jakkolwiek inaczej. I ostatecznie staniesz przed Trybunałem Bożym, staniesz przed Sądem Bożym i okaże się, że straciłeś. Okaże się, że to wszystko, co ci się wydawało, że masz, rozpada się. Ten moment, ten moment, w którym wszystko się weryfikuje, to jest moment śmierci, tej ziemskiej śmierci tutaj, ale, dużo, ale często wydarza się to dużo wcześniej. Wydarza się to w takiej sytuacji, gdzie mm, budujesz, budujesz, budujesz i nagle po prostu z powodu zdrowia, czy z powodu jakiegokolwiek innego, nieprzewidzianego, wszystko ci się rozsypuje i wtedy się okazuje, że już nie masz nic. Bo to, co było w tobie, mogło być w tobie trwałe. Czyli ta Boża obecność, to Boże Słowo, które, którego nikt i nic nie może ci zabrać. Tej obecności Bożej nikt nie może ci zabrać. Tej miłości Bożej nikt nie może ci zabrać. Tej relacji z Bogiem nikt nie może ci zabrać. I okazuje się, że nie masz nic. Bo nie przyjąłeś słowa, a to, co same, samemu e, próbowałeś, próbowałaś stworzyć, właśnie się rozleciało. Dlatego uważaj, jak słuchasz. I co robisz ze Słowem Bożym, które usłyszałeś, usłyszałaś. Dzisiaj ci życzę, żeby to Słowo rzeczywiście zapadło głęboko w ciebie, żeby wydało swój plon, żeby to Słowo było przyjęte z autorytetem, znaczy żeby było przyjęte jako to, to czym ono jest, jako Słowo Boga. Więc czytaj to Słowo na głos, żeby ono rzeczywiście było usłyszane przez ciebie. Kiedykolwiek usłyszysz Ewangelię, Słowo Boże, przyjmuj je jako Słowo Boże. Nie jako inspirację, mądrość mędrca, filozofa, ciekawą książkę. Nie, jako Słowo Boga. Nic nie stoi ponad nim. Wszystko jest zbudowane na nim. Wtedy twój dom, dom twojego życia rzeczywiście będzie zbudowany na skale. I tego ci życzę. Życzę ci takiej, takiej postawy. I wtedy będziesz pomnażać. I wtedy to, co masz, jeszcze będzie pomnożone. Nie stracisz. Takiego zysku, takiej mądrości ci właśnie życzę. Panie Jezu Chryste, Tobie dzisiaj oddajemy nasze życie, poddajemy, Panie, pod autorytet Twojego słowa wszystkie nasze decyzje, poddajemy pod autorytet Twojego, Twojej Ewangelii. Naszą przeszłość, teraźniejszość, przyszłość, naszą tożsamość, każdą naszą myśl poddajemy pod osąd Twojego słowa. Ja wierzę, Panie, że Twoje słowo jest najlepszym pokarmem, że Twoje słowo jest najlepszym ziarnem. Dlatego dzisiaj moje serce poddaję jako glebę dla Twojego słowa. Duchu Święty, uczyń mnie płodnym, żeby słowo Twoje wydawało we mnie plon obfity, plon ku życiu wiecznemu, tu, teraz, w tym życiu i w życiu przyszłym. Twoje słowo przynosi pokój, Twoje słowo przynosi radość, Twoje słowo przynosi poczucie bezpieczeństwa.
Bo nawet jeśli zabiją ciało, duszy zabić nie mogą. Nawet jeżeli stracę materialnie, ciebie nie stracę. Amen. Zostawiam cię dzisiaj z psalmem pięćdziesiątym drugim jako modlitwą. Już nie muszę mówić o tym, jak się nim modlić, bo za chwilę wyświetli, wyświetli ci się okienko, w którym zobaczysz e, właśnie mm, instrukcję, jak się modlić psalmem. I do takiej modlitwy cię gorąco e, zachęcam. Modlitwy psalmami. Dobrego dnia, błogosławionego i widzimy się jutro rano. Z Bogiem, trzymajcie się.